Dzisiaj zapytamy mieszkańców Kęt, czymże jest lewak i czy jest niebezpieczny. Zapraszam. Dzień dobry, witam wać panów. Dzisiaj pytanie mam. Czymże jest lewak?
Yy, lewak to na pewno nie jest w tym, co mówią pisowcy.
Mhm.
To nie ma nic wspólnego z tym, co oni mówią.
Nie wiem, takim <laughs> nie wiem, człowiekiem, który nic nie umie.
Lewak, który patrzy na lewo. <laughs> Odłam partyjny, można powiedzieć, tak samo.
Lewak? To się zapytajcie Kaczyńskiego.
On będzie wiedział.
Tak.
Wiem, że to jest bardzo obraźliwe określenie dla osób po lewej stronie. Niemniej nie zgadzam się z nim absolutnie.
To nie wiem. To jest jakaś organizacja lewacka?
Nie powiedziałbym, że ani groźny, ani, ani bezpieczny. To taki neutralny chyba. Przynajmniej dla mnie osobiście.
Lewak to jest człowiek, który ma poglądy lewicowe, ale ma normalne poglądy. A nie takie, jak niektórzy mówią, a szczególnie pani sędzina Trybunału Konstytucyjnego, która opluwa ludzi, którzy mają inne poglądy, nazywając ich lewakiem. Tak bym to widział.
Trudne pytanie, <laughs> Ale w polityce to mówi się tak potocznie o lewicy.
Mm.
Nie wiem.
Lewak? Ja nie wiem w ogóle, co to jest.
Co to jest?
Lewak? No, nie spotkałem się z tym słowem tak jeszcze e, szczegółowo, a lewak? Coś o lewackiego?
Chyba to nie jest istotne, kim jest, ale dobrym człowiekiem też może być.
Mhm. Lewak mi tyle razy życie uratował. Czymże jest lewak?
Co?
Czymże lewak jest?
Ja nie wiem. Leworęczny.
Historia, to jest czysta historia.
Lewakiem. Tak bym to widział.
Otóż panowie, zaskoczenie tutaj. Lewak była to broń biała używana przez szlachtę, trzymana w lewej ręce, kiedy w prawej była szabla.
O.
Lewakiem można było zaatakować znienacka, podobnie jak to robi dzisiejsza prawica. Lewak to była broń biała dzierżona w lewej ręce.
O ja pierniczę, no to ja mówię leworęczny, ale że to broń, to bym nie powiedziała.
Nie interesuje mnie.
No, w życiu bym na to nie wpadł. Nawet, nawet nie słyszałem takiego
Tak, jest, jest, jest taka historyczna konotacja i to jest...
Polacy to używali, tak?
Tak, polska szlachta, głównie polska, tak.
Aha.
No, to zaskoczenie.
Czyli rzecz dla, ma, y, dla mańkutów po prostu. Też brzydko nazwanych.
Raczej, raczej dla szlachty, która używała go z zaskoczenia.
Tego nie wiedziałem akurat.
Aha, to teraz będziemy wiedzieć.
To teraz już będziemy wiedzieć. Dziękujemy.
O, pierwsze słyszę. Chociaż bardzo lubiłem historię.
Ale co, no pierwszy raz słyszę. A, no to ciekawe.
O, nie wiedziałam. Super.
Pozdrawiam.
Świetnie, już teraz będę wiedzieć.
A to ja nie wiem. <laughs>
Pozdrawiam, miłego dnia. Przybyli ułani pod okienko, stukają, pukają, puść panienko, stukają, pukają.
Taką broń, ale to jest biała broń?
Tak.
O kurany błaszki, to wy mnie zamknij, panie.